I witamy w kolejnym odcinku. Yy, nowe Pokemony na dziko, nowy raid boss, nowe inne raid bossy, których jeszcze nie było, bo są nowymi Pokemonami na dziko, takie masło maślane, ale wiadomo, o co chodzi. To wszystko dzieje się w Pokemon Go, mamy challenge, mamy po prostu Rivals Week, czyli yy, Landorus w wersji Terrain, The Rain, Terrain, kurwa, jest tyle nazw tego ostatnio, czy wymów tego ostatnio się spotkałem, że już sam nie wiem, jak to mówić. Jest na rajdach i niestety został skaleczony. Zabrali mu y, chore pojeby z Niantica y, Earth Powera, co klasowało go na niesamowicie wysokiej pozycji, był zajebistym koksem, przekoksem, bo jeżeli chodzi o ataki ziemne, ale mimo tego dalej wychodzi bardzo ładnie, mimo tego, że ma tego Earthquake'a i dalej moim zdaniem opłaca się y, to rajdować, bo jest to dalej y, bardzo dobra ziemna kontra. Plus kiedyś dostanie tego Earth Powera i będzie można po prostu użyć sobie Charge T M-ki i to zmienić. A I V już można mieć. I pamiętajmy o tym, że yy, mamy gwarantowane Candy do Legend, więc jakby nie patrzeć, to możemy sobie zrobić kolejnego Poxa na level pięćdziesiąty, jeżeli chodzi o legendarne Pokemony, więc naprawdę bardzo, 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 bardzo spoko. Przypomnijmy sobie, że ten Pokemon ma double weakness na Ice, bo jest Flying Ground, co mu daje double weakness na Ice. Na pewno będziemy nagrywać tego Pokemona duo, żeby pokazać, że jest easy motherfucker. Mm, zrobimy sobie dzisiaj nowe Pokemony, bo są dwa nowe Pokemony na dziko i jakie dowiecie się w dalszej części odcinka. Dlaczego by nie? Nie ma wszystkiego naraz. Yy, na pewno są questy eventowe. Jakie są questy eventowe? Co tam jest na rajdach? To wszystko w dalszej części odcinka. A my skupmy się na tym, czy ten Landorus będzie dobry, będzie miał dobre I V. Patrzmy, co tu leci. dwa tysiące dwieście pięć to niestety nie jest nic dobrego, bo dwa tysiące dwieście czterdzieści jeden albo cztery.
Albo cztery.
Tu gdzieś, tu wiadomo, tu się gdzieś pojawia, tak?
Nie pojawia się czterdzieści jeden.
czterdzieści jeden, co się nie pojawia?
<laughs> Grafika, bo zapomnę pewnie.
Aha. To jest to I V i nas to interesuje. Oczywiście ta forma nie może być shiny.
Shiny.
I znowu tak jakby mi przycinało, ale wy to widzicie normalnie i ja nie wiem, kurwa, o co chodzi i to jest denerwujące, bo się przez to źle rzuca. Ogólnie, jak się rzuca do tego skurwysyna? Landorus niestety ma dosyć małe kółko i jeszcze, jak widzicie, No właśnie. Lata na boki. Czego myślę nie lubi żaden trener Pokemon Go.
Będzie live z kartami. Na dole macie link do zrzutki.
Tak, taka nagle sytuacja się zadziała, że link, link z kartami, link z kartami, link do zrzutki na live z kartami, można jeszcze sobie coś tam kupić. Yy, coś tam myślę, że wolnego jeszcze jest, ale powiem tak, na moment jak nagrywam, połowa jest wykupiona.
Ponad połowa już.
Ponad połowa jest już. Więc na moment jak to o tym gadam, to już gówno, to już gówno może być.
To może nie być.
Tak to właśnie działa.
Ale warto sprawdzić, może coś się ostało.
Dobrze, ale ja muszę coś tutaj się skupić i coś normalnie trafić, żebyśmy może coś tutaj jednak ym, podziałali. Okej. Ogólnie Excellent nie jest jakiś trudny, ale to jest Excellent, ale no musimy poczekać aż yy, jak, jak wróci na środek, bo bez tego no, to może być ciężko, tak? Nie powiem, są Pokemony, na których jak się skupię, tak że prawie krecik puka do drzwi, to potrafię rzucić Excellenta po lewej czy po prawej stronie, ale one mają o wiele większe kółka. Nie no kurwa, no rzucam, bo przecież kiedy ja to, kiedy ja, kiedy ja to, o, jak rzuciłem, to się ruszył, no to jest typowe, to jest typowe naprawdę. W ogóle jeżeli chodzi o challenge, tam jest ile? czterdzieści milionów rajdów musimy zrobić i im szybciej to zrobimy, yy, tym yy, szybciej dostaniemy double dust za łapanie wszystkiego, co się rusza na mapie. Każdego Pokemona.
Pay to win.
Yy, I powiem teraz wprost, czterdzieści milionów rajdów, uważam, to jest takie trochę skurwysyństwo. Za, za dwa razy Dusta. Uważam, że naprawdę polecieli, trochę, trochę zbyt grubo polecieli. Tak to właśnie według mnie wygląda jakiś rajd do odebrania, nie. Ogólnie właśnie a propos tych questów eventowych, yy, wiem, że na razie jeden mi się podoba, yy, potem powiem o reszcie i widzimy się na nowych Pokemonach, które można spotkać na dziko w Pokemon Go. I mamy naszego pierwszego nowego Pokemona, który występuje na dziko i na rajdach i z questa. Jest to Skrelp. Yy, jest to yy, taki, można powiedzieć, konik morski. I jest bardzo fajny. Pod, nawet może być dobry w P V P. Dlaczego by nie? Nie jest to już mój pierwszy łapany, więc nie będzie Register to the Pokédex na nagraniu. <gasps> Wyskoczył! No jeszcze raz, srebrna malina, masz Ultrabola. Mam mało, bo po Snivy Community Day się wykulkowałem bardzo, bardzo, bardzo. Więc mam kulek ile mam i muszę sobie pójść i tych kulek dorobić. I co my tutaj mamy?
Potion Water. Dlatego jest boosted by Cloudy Weather, bo jest Potion. I ich jeszcze jest dosyć spoko na dziko. Zwłaszcza jak są zboostowane przez pogodę. Ja mam zaproszenie na raid. Japoński, więc nagramy sobie jeszcze kolejny raid przy okazji. Dlaczego nie? Jak już jesteśmy, jak nagrywamy, to lecimy od razu w kolejny rajdzik. A może coś ciekawego wejdzie. Zobaczymy. No i jeszcze jednego nowego Pokemona muszę znaleźć i wam go pokazać. Plus muszę wam również opowiedzieć o tych wszystkich rzeczach, które na tym evencie się dzieją, ale to muszę sobie do tego włączyć mm, ściągę, bo nie sposób wszystkiego spamiętać, chociażby wszystkie questy eventowe, tak? To nie sposób spamiętać, ale Aga mi tu już daje ściągę, więc możemy sobie przy okazji rajdu o tym porozmawiać. jedenaście osób w rajdzie, ja nad tym muszę klikać. Więc tak, jakbyście się nie mogli się trochę zdziwić, Seviper również występuje u nas na dziko i może być shiny, on już od jakiegoś czasu jest shiny, więc e, kto nie ma, może go dorwać. Ja na przykład go nie mam, więc mam nadzieję, że w końcu go e, dorwę. Hitmonchanów dużo, Hitmonlee dużo, bo to są właśnie te Rivals Week i to jest niby, że oni są Rivals. Również nowym Pokemonem, co mówiłem, no to nowy Pokemon to jest jeszcze taki krab, który się nazywa Clauncher? Boże, ja teraz z, z głowy mówię i mam nadzieję, że mówię dobrze. Jeżeli nie, to mnie poprawcie, ale mam nadzieję, że dobrze. Ym, co jeszcze? Co jeszcze? Na rajdach. Yy, na rajdach, na rajdach. Na rajdach zaraz zobaczymy. Zaraz wam powiem, czy ja dobrze powiedziałem. Clauncher, tak. Powiedziałem Clauncher? Tak, Clauncher. I on potrzebuje pięćdziesiąt candy, żeby stać się, że tak powiem, większym klawiszem, czyli klawicerem. Jakoś tak.
Jak Kuba Klawiter.
Tak, i nasz Skrelp potrzebuje pięćdziesiąt candy, to jest akurat spoko, bo wcześniej było w kodzie gry, że potrzebuje, miał potrzebować pięćset candy na y, Dragale i ona jest Dragon Potion chyba, z tego co dobrze pamiętam. Jeżeli chodzi o rajdy, no to takie Pokemony jak właśnie Zangoose, Seviper, Nidoking, Nidoqueen, y, Timburr jest. Yy, co tam jeszcze jest? Co tam jeszcze jest? Te nowe Pokemony obydwa dwa, dwa też są yy, na rajdach, więc bardzo spoko. No Landorusie mówiliśmy, co on tam potrzebuje, na co. A jeżeli chodzi o questy, no to właśnie Winner rate i dostajemy albo Skrelpa, albo Cl- Claunchera. sześć fighting type Pokemonów to jest Hitmonchan bądź Hitmonlee. Ja z rajdu mam coś fajnego. dwa dwa zero osiem to już sobie zrobię po nagrywce. Yy, za piętnaście fighting, fighting type Pokemonów złapanie quest jest Seviper albo Zangoose. I jeszcze za wygranie Go Battle Ligi jest Mega Energia do Mega Lopuny. I jeszcze raz są questy na Hyper Potiony, Super Potiony i Revive. Ja myślę, że te Revive'y, Super Potiony i Hyper Potiony to zostały dlatego, bo miało być również na tym evencie więcej Teamu R, ale jak wiecie, z Teamem R jest, jest jakiś problem, oni nie wiedzą, co dokładnie im się odpierdziela w grze, więc po prostu R-ki, jakbyście nie zauważyli, są wyłączone i zostało to wywalone z tego Rivals Week, miało być więcej właśnie R-ek, niestety więcej R-ek nie jest.
I jest wyłączone.
My y, musimy jeszcze znaleźć tego właśnie y, Claunchera, bo skurczybyków jest naprawdę moim zdaniem bardzo mało na dziko z tych nowych Pokemonów. I wtedy się właśnie znowu jeszcze zobaczymy. No i mamy naszego nowego kraba, oto i on, Clauncher. Ja w ogóle bardzo tego Pokemona lubię, jeżeli chodzi jak on tam wygląda, tak? I jeżeli chcecie mieć tego Pokemona z dobrym I V, to pamiętajcie, że niedługo będzie Friendship Day. Jeszcze przyszły event, ale o tym już nie będę wam tutaj mieszać, tylko powiem właśnie jedną rzecz. Friendship Day, więc Pokemony, które was interesują, że mieć na nich dobre I V, Lucky czy coś tam, to po-, właśnie czekajcie na Fre-, Friendship Day, bo tam będzie zwiększona szansa na Lucky Pokemona podczas normalnych trade'ów. A my wracamy już do tego, co tutaj się dzieje, czyli Clauncher. Wpis do Pokedexu będzie, bo jeszcze tego skurczybyka nie spotkałem. Chyba że mi Gocza coś przemyliła i, i złapała i nawet nie zauważyłem. Zaraz zobaczymy. Nie, jednak nie. Register to Pokedex, zrobię sobie screenshota do miniaturki, a co mi tam, gangbang, you know what it is. Znaczy jak nie wiesz, co to jest, to nie googluj. I takie tam. Mm, no jakichś super questów do odebrania nie mam. W ogóle sprawdźmy sobie, czy jakaś setka gdzieś tak z dupy wpadła. No nie, nie wpadła. A jakiś shiny? No też nie. Wszystko ostatnio to było ze Snivy Community Day. Ale jak już nagrywamy, ja to zrobię, a wiecie dlaczego ja to zrobię? Bo ja chcę candy, ja chcę candy tego Pokemona. A to obydwa Pokemony ja po prostu yy, lubiłem. Znaczy dalej lubię. I one spoko wyglądają i ja lubię mieć nowe Pokemony jak najszybciej zewoluowane, bo ogólnie to jest u mnie tak, jeżeli chodzi właśnie o tę ewolucję nowych Pokemonów, że na początku ja ich nie robię, bo to a, bo to kuźwa, to jest nowe, to widzicie, w ogóle tego jakoś super dużo nie jest na dziko moim zdaniem. To, to trochę żal candy i nawet wpis do Pokedexu u mnie to musi być tam jakieś tam te, jakieś tam optymalna I V, mimo że czasami nad Pokemon nie jest jakiś zajebisty do, do czegokolwiek, to on musi mieć albo, albo niech ma I V do P V P, albo niech ma I V yy, normalne, dobre, bo inaczej no to, to, to po prostu ja tego nie klikam, nie ewoluuję i tak to właśnie u mnie wygląda. Pamiętajcie, na dole są wszystkie linki, które was interesują, na dole są komentarze, które ja czytam. To jest niespotykane, ale tak jest naprawdę, ja nie żartuję. Trochę może sobie oddalę, nie przybliżę, oddalę, będzie lepiej. No i co, no każdy pewnie kliknie parę razy w ekran i będzie koniec, tak, no Wild Charge leci, ktoś tam pewnie czymś innym poleciał i już jest koniec rajdu.
I powiadomienia jakieś dostałem z czego? Z Reddita. Nie, on jeszcze żyje! On jeszcze dycha! Ja pierdzielę.
A nie Twitter?
Nie, Reddit. Każde powiadomienie, kochanie, ma u mnie ten sam dźwięk. Ja muszę właśnie sobie to ustawić, że powiadomienie to najważniejsze, czyli z Discorda, żeby miało inny dźwięk. Co to jest? A, bo ja nie mówiłem dokładnie, co jest na rajdach, to wam powiem, co jest dokładnie na rajdach jeszcze, więc tak. Jest Shinx, jest y, Croagunk, właśnie jest ten Skrelp, jest yy, Clauncher, jest Małpa, czyli Monkey, yy, i jest yy, Timburr i dodatkowo, to było oczywiście jedynki, na trójkach mamy Sevipera, Zangoose, Hitmonchan, Hitmonlee, Nidoqueen, Nidoking. I tu będzie trochę problem, bo ogólnie prawie każdego z tych Pokemonów na trójkach, na trójce robiłem, ale i tak myślę, że jakiś odcinek z trójkami jak zwykle nagramy. Na Megasach mega mamy, mamy Mega Lopunny, Gengara, Manetrika, no słabe I V do niczego. A oczywiście na y, piąteczkach jest nasz nowy Landorusik. Bardzo fajnie, bardzo przyjemnie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!